Cześć kochani, witam Was na moim vlogu w kolejnym już odcinku, słuchajcie, z update'ami z Australii. I tak właściwie, słuchajcie, w tym tygodniu, w ten weekend miałam Wam wypuścić filmik z przepisem na naturalny krem, ale niestety oczywiście się nie wyrobiłam, dlatego stwierdziłam, że szybko wskakuję do samochodu z Jamiem i nakręcamy dla Was taki filmik z aktualnościami, właściwie nawet nie aktualnościami z Australii, a takimi aktualnymi, bieżącymi spostrzeżeniami moimi, ciekawymi odnośnie Australii, którymi się jeszcze z Wami nie podzieliłam, a którymi się podzielę w tym odcinku. I zaczniemy, słuchajcie, sobie od święta państwowego, które przypada akurat na ten weekend, a dokładnie w sobotę. No ja to kręcę w piątek, dzisiaj jest piątek, mam nadzieję, że wyrobię się z przerobieniem tego filmiku do soboty, więc jeżeli, jeżeli się wyrobiłam i oglądacie to w sobotę, to dzisiaj właśnie dwudziestego piątego kwietnia jest to święto, które się nazywa ANZAC Day, czyli Dzień Anzac. Zaraz Wam wszystko opowiem o tym święcie, ale właśnie żebyście wiedzieli, ta sobota dwudziestego piątego kwietnia przypada w Australii święto państwowe ANZAC Day. I słuchajcie, teraz tak króciutko, szybciutko o tym Anzacu. Także ten dzień Anzac obchodzony jest co roku dwudziestego piątego kwietnia na pamiątkę przyłączenia się wojsk nowozelandzkich i australijskich do pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Także słuchajcie, dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku wojska australijskie i nowozelandzkie wylądowały o świcie w Gallipoli w Turcji. Ale słuchajcie, mimo tego, że Australijczycy i Nowozelandczycy akurat w tym Gallipoli w Turcji nie odnieśli wtedy jakiegoś wielkiego sukcesu, e, dlatego że musieli się stamtąd wycofać, e, bo stracili bardzo dużo żołnierzy, dużo ich zostało zamordowanych przez Turków, e, to mimo tego, słuchajcie, byli bardzo odważni, e, bardzo honorowi i e, zapamiętało się to właśnie wśród Australijczyków i Australijczycy postanowili właśnie oddawać im cześć e, w tym dniu i upamiętnić po prostu to wydarzenie, bo walczyli tam po prostu niesamowicie odważnie i do upadłego, że tak powiem. Także słuchajcie, ten ANZAC Day to jest taki umowny dzień dla Australijczyków, żeby oddać po prostu cześć wszystkim żołnierzom australijskim, walczącym czy tam poległym e, w jakichkolwiek konfliktach zbrojnych. Czy tam w pierwszej wojnie światowej, czy w drugiej wojnie światowej, czy w jakichkolwiek innych konfliktach zbrojnych. Australijczycy, słuchajcie, są mega dumni ze swoich żołnierzy i dlatego tego dwudziestego piątego kwietnia w ANZAC Day e, wszyscy, praktycznie wszyscy, no wiadomo, nie wszyscy, ale większość Australijczyków bierze udział w takich porannych e, o świcie, apelach, e, uroczystościach, marszach, W których właśnie przechadzają się po ulicach ci weterani wojenni, e, żołnierze e, sił zbrojnych, czy też e, lądowych lub powietrznych, policja i tak dalej, i tak dalej, ale także rodziny tych poległych. A reszta ludzi stoi wokół i przygląda się temu, no i wszyscy ogólnie oddają cześć wszystkim tym żołnierzom walczącym, bądź też poległym właśnie w jakichkolwiek konfliktach zbrojnych. Żołnierzom, słuchajcie, w znaczeniu australijskim żołnierzom, wiadomo. I jak możecie się domyśleć, słuchajcie, ANZAC Day to jest święto narodowe, państwowe, więc dzień wolny od pracy. Większość rzeczy jest pozamykanych, czyli jakieś banki, poczty, biura, urzędy, e, sklepy, nawet supermarkety, słuchajcie, i centra handlowe. Bo tak jak właśnie już Wam mówiłam w zeszłym odcinku, ANZAC Day jest jednym z czterech dni w Australii, e, w których właśnie wszyściutko jest pozamykane. I te pozostałe, jak nie pamiętacie, to jest wiadomo Boże Narodzenie, Wielki Piątek, teraz ANZAC Day i kolejne to będzie Święto Pracy w maju. W tym roku, słuchajcie, wiadomo, ten ANZAC Day będzie troszeczkę inaczej wyglądał ze względu na kwarantannę i koronawirusa. Ludzie nie zbiorą się właśnie na tych marszach, apelach, tylko po prostu rząd poprosił ich, żeby dalej oddali cześć poprzez to, że wyjdą na werandy, przed garaż, na ogród o tej szóstej rano i będą oddawali cześć tym żołnierzom. Wiem, że też tam w internecie parę rzeczy krąży, parę stron internetowych, na których właśnie można oddać cześć tym żołnierzom, także taka forma też. Jeszcze na koniec takie trzy charakterystyczne rzeczy, o których ja akurat wiem, związane z Anzakiem. I pierwszy to takie hasło Lest we forget, czyli nie zapomnimy, które widnieje właśnie na pomnikach różnych oddających cześć żołnierzom. Mak, kwiat mak, który jest symbolem krwi przelanej, wiadomo, przez żołnierzy. I ciasteczka, słuchajcie, anzakowe, czyli takie kruche, ja bym powiedziała maślane, które właśnie je się głównie w tym dniu ANZAC. A teraz, słuchajcie, już przejdę do paru ciekawostek odnośnie Australii, które spostrzegłam w minionych paru tygodniach i właściwie mi się przypomniało, że jeszcze Wam o tym nigdzie w żadnym filmiku nie powiedziałam. Także są to takie aktualne spostrzeżenia, ale nie jakieś aktualności. I pierwsza, słuchajcie, rzecz, która mnie mega serdecznie denerwuje, to to, w jaki sposób Australijczycy parkują swoje samochody w dzielnicach. I ja Wam tutaj wrzucę parę zdjęć, bo porobiliśmy właśnie z mężem. E, idziecie, słuchajcie, na spacer z wózkiem na przykład w naszym przypadku, czy ogólnie z psem, to non-stop musicie wychodzić na drogę, bo Australijczycy mają taką manię, ja nie wiem skąd to się wzięło, nie wiem czy można im, czy co, ale widziałam wielokrotnie policję, że ignoruje takie zachowanie. Australijczycy parkują samochodami po prostu albo tak jak się jedzie ulicą, to sobie nagle staną i zajmują cały, całą jedną stronę uliczki takiej w dzielnicy, albo po prostu sobie staną na całej szerokości chodnika.
Mam nadzieję, że widzicie to wyraźnie, o co mi chodzi i naprawdę, słuchajcie, tam jest dużo miejsca na placu przed domem, gdzie mogliby stanąć tym samochodem, ale oni po prostu, nie wiem, muszą na betonie stać. Chyba tak sobie uznali, że po prostu na trawie się nie staje, dlatego stoją na betonie. Jak już nie ma miejsca na podjeździe przy garażu, no to sobie staną dalej, zajmując chodnik, czyli nie wiem, moje rozumowanie jest, że w Australii chodniki w dzielnicach służą do parkowania samochodów. A dlaczego i skąd mam taki wniosek? Stąd, słuchajcie, że kiedyś jechała policja. Jak właśnie była taka sytuacja, że stały samochody, które zastawiły cały chodnik. Ja byłam z wózkiem, z moim dzieckiem i z psem. I jak jechał samochód policyjny, ja wyszłam na ulicę, ponieważ inaczej nie byłam w stanie przejść tego chodnika. I policja nic nie zrobiła, więc dochodzę do wniosku, że to nie jest jakieś złamanie prawa, po prostu mogą sobie tak stawać i tak stoją. Także dla mnie, słuchajcie, szczerze powiedziawszy, budowanie chodników w Australii jest bezsensowne, jeżeli ma to służyć tylko i wyłącznie temu, żeby ludzie sobie tam mogli zaparkować samochód. Druga taka rzecz nieprzyjemna, słuchajcie, w tych dzielnicach to jest to, że praktycznie przy każdym domu znajduje się drzewo i to bardzo blisko ulicy. Ja Wam tutaj też wrzucę fotkę, o co mi chodzi, ale no mija mi się to z celem, dlatego że jak ja na przykład chcę przejść na drugą stronę ulicy, no to pojawia się niebezpieczeństwo, bo trzeba się wychylać, żeby zobaczyć, czy tam jakiś samochód nadjeżdża, czy nie, więc jest to pod tym względem bardzo niebezpieczne, zasłania widoczność. No i dla samochodów wiadomo, każde drzewo blisko ulicy jest niebezpieczeństwem, mimo tego, że jest to w dzielnicach i tam powinno się wolno jeździć, no to jednak jest to drzewo i jest to niebezpieczeństwo dla poruszającego się samochodu. Dlatego nie rozumiem tego, dlaczego Australijczycy, którzy tak są za bezpieczeństwem, za jakimiś prawami, normami, przestrzeganiem wszystkiego, dlaczego oni po prostu w ten sposób postępują, że przy każdym domu praktycznie jest drzewo, czyli potencjalne niebezpieczeństwo. Myślę, słuchajcie, że podczas tej mojej jazdy widzieliście za oknem, jak właśnie jest drzewo za drzewem, ale ja Wam jeszcze mimo wszystko tutaj wrzucę zdjęcie, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. No ale przejdźmy już, słuchajcie, do milszych incydentów. Australijczycy, słuchajcie, mają taką fajną e, naturę witania się z nieznajomymi, jak się na przykład przechadzają uliczkami dzielnicy, e, czy tam gdzieś na plaży, w parkach i tak dalej. Oczywiście głównie w takich mniejszych skupiskach ludzi, więc jak jest jakieś większe skupisko ludzi w głównych jakichś dużych miastach, no to to już nie będzie miało miejsca za bardzo, czy tam w supermarketach i tak dalej, ale normalnie na ulicy, słuchajcie, jak się przechadzacie, idziecie na spacer, czy gdzieś się wybieracie, na plaży i tak dalej, jakimiś uliczkami, to nawet jak kogoś się nie zna, to tak jak w Polsce, w polskich górach, po prostu się kogoś przywita, powie się hi, how are you, albo samo hi. Jest to naprawdę takie miłe, albo się człowiek uśmiechnie, więc naprawdę fajna taka zasada, można powiedzieć.
Nie wiem, słuchajcie, czy Wam kiedyś mówiłam o tym, że Australijczycy uwielbiają spędzać czas w garażach. Nie wiem, co oni w tych garażach widzą, słuchajcie, bo każdy domek ma chociażby taki malutki ogródek, malutki wielkości właśnie garażu, a jednak bardzo dużo Australijczyków często wieczorami siedzi sobie w tych garażach, grillują tam. A nie wiem, no dziwne to jest, bo jest to zabudowany jednak teren, ten garaż, mają otwarte, podniesione drzwi, no i sobie tam biesiadują, zapraszają znajomych, robią barbecue i tak to właśnie wygląda. No nie wiem, e, dziwne jest to dla mnie, ja już bym bardziej wolała w ogródku sobie posiedzieć albo pójść gdzieś na plażę, no ale bardzo dużo z nich tak właśnie robi, że garażują sobie. I ostatnia, słuchajcie, rzecz, o której muszę tutaj Wam powiedzieć, to są tablice rejestracyjne. Coraz więcej u nas w Mackay zaczęło się pojawiać tych takich tablic rejestracyjnych z innych stanów, bo coraz więcej ludzi się tutaj przeprowadza. I dlatego miałam okazję właśnie zaobserwować te przesłania na tablicach rejestracyjnych i parę sobie zapisałam. Bo nie wiem, czy słuchajcie wiecie, ale część tablic rejestracyjnych, można powiedzieć większość, ale nie chcę powiedzieć wszystkie, bo tak nie jest. E, większość tablic rejestracyjnych w Australii e, ma pod spodem, pod wiadomo tym numerem rejestracyjnym, ma przesłanie odnośnie stanu, w którym właśnie to auto jest zarejestrowane. I tak dla przykładu, słuchajcie, na przykład nasz stan Queensland, e, pod numerem rejestracyjnym na dole ma napisane Queensland myślnik Sunshine State, czyli stan słońca. Ja Wam tutaj też to wrzucę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. I każdy stan, słuchajcie, ma taką charakterystyczną, takie charakterystyczne przesłanie, które e, charakteryzuje, bym powiedziała, ten stan. Victoria natomiast, czyli tam, gdzie znajduje się Melbourne, e, ma przesłanie Victoria, myślnik, e, Education State, czyli stan edukacji. I te przesłania, słuchajcie, się zmieniają, e, bo na przykład Victoria już miała parę takich haseł na dole, na tablicach rejestracyjnych, Queensland też. To są takie te dwa aktualne, które sobie spisałam, ale było tego więcej, słuchajcie. Wyświetlę Wam tutaj, jak ktoś jest zainteresowany, jakie tam są te inne hasła określające dany stan, które są właśnie na tablicach rejestracyjnych pod numerem rejestracyjnym. Jest to takie, myślę, słuchajcie, fajne, miłe, ciekawe, bo przy okazji można się dowiedzieć, co to za stan jest, mimo tego, że każdy wie, słuchajcie, w Australii wiadomo, każdy zna te stany, z czego są one znane, ale jest to taka ciekawa rzecz, myślę, i identyfikująca dla tych właśnie ludzi z danego stanu. I słuchajcie, kolejna rzecz odnośnie tablic rejestracyjnych, że tutaj właśnie w Australii bardzo dużo osób ma takie personalizowane tablice rejestracyjne, które podobno nie są zbyt drogie i dlatego właśnie dużo ludzi to ma. Często ma to dlatego, że ktoś im to sprezentował i na przykład na tablicy rejestracyjnej Pisze for mom i to jest numer tablicy rejestracyjnej. Wiadomo, że oni często tam y, literki zamieniają cyferkami i na odwrót. Wiadomo, for, czyli dla, to będzie jako cyferka cztery i często właśnie używają cyferki cztery w tablicy rejestracyjnej, w numerze rejestracyjnym zamiast słowa for i już mają skrócone. Także możecie sobie wyobrazić, że dużo tam takich właśnie zamienników mają i czasami się patrzy na tablicę rejestracyjną i próbuję ją rozszyfrować i naprawdę jest śmiesznie, jak oni są kreatywni w tym przypadku, że zamieniają tam te cyfry z literkami i cyfry często zastępują słowa, tak jak możecie się domyśleć. No i co, kochani, to by było już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał taki króciutki, szybciutki update'ik z Australii. Mam nadzieję, że już za tydzień czy tam za dwa tygodnie będę miała gotowy ten materiał z przepisem, z filmikiem, z przepisem na naturalny krem. Także zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. Ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się, pa pa! Jeżeli Wam się, kochani, filmik podobał, to proszę Was o lajkowanie go i zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, jeżeli chcecie dostawać na bieżąco powiadomienia o nowych filmikach. Zapraszam Was też serdecznie do obserwowania mnie na Facebooku i Instagramie.